Mam jakiegoś cave'a. Dobra, znalazłem kolejne kwiatki. Book of Protection, Holy Water. Jadłem nocza. Rozwalam go. Czemu ja go? Super, że go mogę hitać. A, to są teamerzy. Czekaj. Dawaj, Lego, Lego, Lego.
Dobra, mogę sobie robić. Nie.
Mam jakiegoś cave'a.
Dobra, mam miecz.
Możliwe.
Mam miecz Sharpness trzy, a Fire Aspect jeden. Ja mam tyle itemów, że ja nie wiem, jak ja mam sobie E Q ułożyć.
Czekaj, gdzie są moje kowadła? Mm, czekaj, ja sobie dam prot jeden na te spodnie na pewno.
Dobra, ja sobie Potion of Vitality, ja nie wiem, gdzie ja mam sobie dać. Dobra, ja piję Fate'a na start, bo
Ja mam seta dosyć też słabego.
ja muszę wypić, bo ja mam, ja mam, ja mam wszystko prot cztery.
Ej, rzucę na start Velocitkę chyba.
Ja też. Ja Vitality sobie ustawiam na to.
Mam Cold Ranka na swoje prawo, dobra, pobiegnę do niego.
Ja mam, ja idę Fragmila też. Fuck, ile mam H P? O Boże, ja sobie Vitality walnąłem, a nie Velocitkę.
Lecę do niego.
Tu masz?
Jadłem nocza. Rozwalam go. A, fajnie, że mogę go hitać.
Ja wskakuję jakiegoś typa.
Czemu ja go... Super, że go mogę hitać. Zmarnowałem już jednego koksa, ale mam jeszcze cztery. To luz.
Ja się biłam, biłam z typem. Ale on ma lowa, on nie ma healingu. Ile?
Gdzie ty jesteś?
Ja się biję z Cedarem, jak?
Widzę cię, dobra.
No.
Cedar Spider, widzę.
Powiedz mi, ile ma H P.
trzydzieści osiem.
Ile?
Dawaj, czterdzieści. On jest na noczu, on jest na noczu.
Wiem, wiem, ale ja na fejcie.
Więc uważaj. I tak. Ja strzelam z Artemisa chyba bardziej niż z Modulara.
A chcesz sobie Cedar, nie wiem?
A, to są teamerzy.
No.
Ja
Tylko ten, ja idę tego Cold Ranka powiem szybko. Bo ja mam podpalenie na łuku.
Kurde, ja strzał nie mam. Nie zostawili w środku strzały?
Dobra, ja Cold Ranka mogę dać.
Aha, nikt, nikt nie poszedł na środek. Okej, to ja sobie wziąłem dwa gapy i strzały.
Weź. Co oni zrobili z midem?
Żyję. Nic. Tam jest tylko woda.
Cold Rank.
Trochę.
Cold Rank ma full gap. Pomóc?
Trafił mnie Cold Drunk. Nie, nie pomagaj. Co daje radę.
Boże, dostałem skądś.
Laga dostałem, super.
Co jest?
Czemu ty tak spami?
Nie wiem.
Dla Artemisa jednak.
Nie ma Peruna, nie ma nic, to... O.
A bo jeszcze Endrilla mam i ja go nie używam.
A ja mam jako jedyny miecz z tym podpaleniem.
No. Gdzieś się bije, nie mogę ci mówić, bo nie wiem.
Popsułem.
On chce ze mną z teama.
Daliśmy na Peruna, ale go laguje.
A mam lagi.
Heada. Fast bedada. Dobra, czekaj kolejnego heada.
Żebyś tam nie padł, czekaj. Dawaj, Lego, Lego, Lego.
Ma Peruna, on po prostu ma Peruna. Ma triple są, dawaj. To jest takie kombo. Ja dużo healingu szykowałem na tego K S A. Nawet trochę zbyt dużo.
Ale dostał. Ty, ale ja dostałem noka. Ja dostałem noka strasznego.
A, robię ci.
Lego, Lego, Lego dostał.
Dobra, nocza zostaw jak go.
Nie zjadł nocza, przecież pada!
Ale...
Kapa zjadł.
Dobra, dawaj.
E, Teraz zjadł nocza, teraz zjadł nocza, teraz zjadł nocza, uważaj.
Dobra. Oraj, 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 oraj.
Nie no, możemy go lać. Set mu padnie.
Okej.
Możemy go lać we dwóch. On ma te.
On ma jakiś słaby...
Yy, bajdary.
No, co on robi?
Nie padnie.
Dobra, ja dedam. Dobra, muszę się tykać.
Wychodź, wychodź, wychodź. Wychodź, on jest na cheatach.
Ta, nie.
No ale on jest na takich cheatach. To jest... Zoram sobie na Andrillu.
Dobra.
Dobra, jaki masz healing? To jest ważne.
Dwa, dwa nocze i trzy refy. Wszystko
Dobra, trzy, ja mam cztery nocze i corncopię i trzy heady.
Te dwóch niech nie
On jakiś miecz wyrzucił. A to zwykły.
Co ten typ tam robi?
A on chce zalać mida, no co to jest za debil. No i on ma noka na mieczu, no ja go nie mogę dotknąć.
Chyba healingu nie ma. Zobacz.
Ile masz noczy?
Seta na zmianę z tego.
Ile masz noczy? Ile masz noczy?
Cztery.
Ja mam na seta na zmianę.
Masz jakieś gapy czy coś?
Czekaj, bo ja zrobię, mam klatę na zmianę.
Albo jabłka?
Jabłka mam dwa jabłka i dwa nocze, to jest cały mój team. Ja mam na zmianę seta, jak coś bez spodnie.
Nawet to jest gówno, bo on Seto wygrał, tak szczerze.
No.
Ja odbiegam do Coldranka.
Dobra, Boże, bo tu już strefa bije.
On jest... Dostał.
Co on tu zrobił?
Nie da się stąd wyjść. Pierwszy gościu. Ja, ja udaję, że healingu nie ma, nie? Użyję sobie corncope.
A on też nie ma healingu chyba. Czekaj. Nikt już prawie healingu nie ma.
<laughs> Ja mam cztery nocze, więc ja mam.
No ale oni nie mają chyba, albo oni tak to zgrają. Nie no, ale ten Luka nie ma healingu. Jeść nocza się nie dobijesz. Dostał znowu. Te Ferniry jego nie biją. Ile...
Ja mam se... Ja se repłem spodnie. Dobra, jem nocza. Zjadłem jednego nocza.
No dobra, no i to to znowu.
Ale on to tak zalał.
No strasznie.
Ja nie wiem.
Dajcie tam perłę jemu. Nie da się tu nic zrobić. Mega pomysł ja się na tym boku. No nie mam...
Ja bloków też nie mam, no nie wiem.
Ja tu nie biję, ale też. Co on zrobił? Co on zrobił?
Jedna opcja to jest stan...
Co on zrobił? Uciekł.
Czemu? Dobra, w dupie mam tego Artemisa, strzelam do niego. Z tego.
Tam nie podejdę. Weź go stąd, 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 weź go stąd. Bo ja tak.
Przecież mnie tam nie ma przy tobie.
Ja muszę nocza zjeść, ja muszę nocza zjeść. On mi tu nie da wyjść, no. No ja wyjść tu nie mogę. No ja stąd odejść, no ja wychodzę.
On mnie bije w tej wodzie, ja nic nie mogę zrobić, bo on ma miecz z nokiem.
Dobra, jednak.
Dostał. Dostał. No mogę zjeść za chwilę. Co?
On tutaj też bije.
Co? Za chwilę.
Boże, ile on bije?
Tak dokończę rundę. Oj, Koldranka jakiś tam mnie spytał.
O, ale on jeszcze dwa razy.
No przecież mówiłem ci to już.
No co on ma za miecz?
A ja go rozwalam.
Nie mam nie tego. Bania mu padła. Wszyscy się sojszują na niego.
No bo... <laughs> Koldrank ma laga.
Tak, ja mam laga.
Ten lozinka padnie, chyba.
A on bije Korwinę. Bije Korwinę.
Albo ja zjem nocza. Znaczy nie nocza, tylko dżihada.
Ja nie mam healingu.
Bania. Bije. On dead. On nie ma już żadnego healingu.
No nocza kolejnego odwalił.
On wisi. Ale to ja nie mam ten. Ile on ma healingu? Co to jest?
Nie wiem, set mu musi cały paść. Jest.
Ja to wbijam na chwilę i odchodzę od razu.
Aha, żad... Aha, żadna potka mi nie działa, super.
Bania.
Zjadłem nocza i mi to nic nie dało.
Co mam?
Lagi są. Ja mnie, mnie tak wycięło, że ja padłem, nie?
Bania, dead.
Zdech ten typ.
Ma peruny i wszystko.
Nie no to i tak raczej nie wygrasz, ale Cold Rank wygra, bo on dostał te buty. A nie kur... Ale on damage dostał. Cold Rank ma pięć H P. Cold Rank padł.
Mam banie!
No to oni się teraz będą bić, możesz, nie wiem, próbować orać jakoś.
Czekaj, mam healinga, nie wiem. No, mam. Mega ciężko. To jest, no to jest. No, ile on ma... No rób mu plecy! Nie wiem, a ten typ to, to w ogóle nie bije, nie? Ile on ma? czterdzieści, co? On ma noc. Czekaj, na koniec. Czemu to w ogóle nie bije od pleców?
Wygra ten, co ma najwięcej killi. Uwaga. Logika wygrał.
Crazy. Ja mam dwa, dwa kile.